Witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy taki teścik. Mianowicie chodzi o to, że nie wszystkie urządzenia są na tyle opłacalne, żeby je targać gdzieś na warsztat. Nieraz w jakimś urządzeniu jest tyle miedzi, ile w kablu siedzi. A tak często się sprawdzało i wiem, że nieraz bardziej się opłaca wziąć nawet sam przewód i dać sobie spokój. Oczywiście, nie wiem, nie każdy się musi z tym zgodzić i ma do tego prawo, ale naprawdę wiele razy wolałbym wziąć kabelek i sobie dać spokój, niż rozkręcać, wynosić masę plastiku dla niewielkiej ilości jakiegoś materiału. Jakie to są urządzenia? A napiszcie mi w komentarzu, czego wy nie bierzecie. Tutaj mamy 23 takie urządzenia. To są różne kable zasilające, grubsze, cieńsze. Czy to są jakieś kable, jak widzicie tutaj, jeszcze nie otwierane, ale bez drugiej strony, czy to były do zasilania komputera, czy do drukarek. Na pewno to były zasilające urządzenia elektroniczne. Ten biały to będzie na pewno jakaś lodówka. To może być jakaś, te cieńsze mogą być z suszarek do włosów, jakiś prostownic. Więc tu jest taki miks. Wrzucimy je na wagę, zważymy sobie i chyba zaczniemy obierać. No i zobaczcie, dokładnie 3,5 kg. Ile z tego wyjdzie? Najpierw odetniemy wtyczki. Z nich pozyskamy materiał, czyli to będzie mosiądz. Wiem, że będzie i mosiądz żółty, bo widziałem taką wtyczkę, i mosiądz pobiał. A później obierzemy sobie z dużej izolacji przewody. Zważymy, ile zostanie.
A na końcu zobaczymy, ile zostanie miedziuchy. Ale zanim to zrobimy, przeliczymy te przewody. Musimy się dowiedzieć, z ilu urządzeń pozyskałem i obliczymy sobie taką średnią opłacalności z jednego. No to mamy ich 3,5 kg. Nie każde wtyczki mają pełne końcówki. Podejrzewam, że te być może będą miały, ale na przykład podstawki z czajników chińskich są puste w środku. Znaczy nie puste, są wypełnione plastikiem. Tak samo te blaszki, jeżeli się da wyjąć, wyjmujemy, to będzie mosiądz pobiał. Jeżeli obetniemy tutaj wtyczkę, tyle przewodu nam zostaje. Więc może byśmy zrobili pierwszy myk taki, wyrwali z wtyczek te bolce, uwolnimy przewody i jeżeli będziemy rozcinać izolację i wyrywać je, to zyskamy parę centymetrów jeszcze tego przewodu, jeżeli się uda oczywiście. I będziemy mieli minimalnie więcej miedzi. Żeby test był rzetelny właśnie, postaramy się jak najwięcej tej miedzi wydostać. Mosiądz, pobiał. Będziemy sobie wrzucać tutaj. Tu jest jeszcze jedna wtyczka angielska. Ona jest bezpiecznikiem. Więc co, będziemy łamać wtyczki. Niektórzy używają do tego imadeł. No niektóre ciężko idą, ale ja może nie jestem zbyt jakiś silny, ale rozwalę je wszystkie ręcznie. Mam nadzieję. Jeżeli zobaczycie łzy jakieś, to nie, że przecieka mi warsztat, to będą moje łzy, ale nie przyznam się do tego. Lecimy z tematem. Usuwamy przewody, zostawiamy sobie po jednym i tak będzie narastało. No i ta blaszka, widzę, że jest tutaj bardzo toporna. Miałem kiedyś takie półokrągłe jakby obcęgi. Nie wiem, ile z tego wyjdzie. No ale postaram się wyjąć, ile się da tych blaszek.
Te bolce oczywiście są pełne, więc fajnie. Będziemy musieli je tutaj... Faktycznie użyjemy już młotka i kowadełka. I co? Teoretycznie teraz... No to są długie przewody, dlatego takie ciężkie były. Natniemy sobie nożykiem. Spróbujemy wyjąć cały przewód. Zobaczymy, czy wyjdzie aż z wtyczki. No, nożyk od kolegi, który dostałem, oczywiście został gdzieś indziej. Użyjemy tapeciaka. To są bardzo fajne i wdzięczne przewody do korowania. Linka. Jaką ma grubość? 2,33. W pierwszej fazie myślałem o korowarce, no ale tą jedną, którą Wam ostatnio chyba pokazywałem na filmie, jak ktoś nie oglądał, zapraszam. To nie chciałbym się nią bawić, bo by mnie szlag trafił. Będę ją musiał chyba sam udoskonalić. Naprowadzanie tego koła tnącego, ustabilizować. No i zobaczmy, czy da się wyjąć przewód. O, będzie bardzo ciężko. Jeżeli się nie uda, to będziemy się bawić chyba. Tak, nie bawimy się. Odcinamy po prostu wtyczkę. I to będzie najszybsza metoda. Tyle przewodu jednak zostaje. Nie będziemy się siłować. Więc co, przyspieszamy filmik. Tutaj będą nam kabelki lądować. I patrzcie, jak się bawię albo i męczę.
Pół godzinki minęło. Wszystko już mamy tutaj z otuliny tej głównej wyjęte. Teraz zostały te malutkie. I mamy kilo 410. Mamy też mosiądz. No i teraz zostało nam dobrze wyregulować korowareczkę i szybciutko te przewody roztworzyć. I czekamy na taki efekt. No i ja sobie to wszystko poobieram. Oczywiście tutaj zostało jeszcze więcej kabli. Nie będę Was zanudzał obieraniem czy korowaniem. Widzimy się na podsumowaniu wiadereczka pełnego miedzi.
No i mamy efekt mojej ponadgodzinnej pracy. Mamy ładnie obraną miedziuchę i mosiądz pobiał. Mamy też tu mosiądz żółty, ale w takiej ilości nie będziemy rozdzielać. Połączymy sobie, czy też sumujemy tylko dwa rodzaje metalu. No i zobaczymy, ile z takich kabelków odciętych potrafimy zarobić. Tam mosiądz pobiał 160 gramów. Dajmy po 19 zł. Dało nam 3 zł 4 grosze. I miedziuszka 790 gramów, ale za to miedziucha już jest po 30 zł. Czyli łącznie dało nam 26,74. Czy się opłaca? Przy okazji zawsze się opłaca nawet kabelek. Jak widzicie, 26 zł zarobiliśmy. Więc naprawdę fajnie wygląda ta miedziuszka, a na tą miedziuchę jest projekt i niedługo już z tym wystartujemy. Co, ja pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu. Cześć.